Pierwsze zadanie. Mamy ciąg Bn i pytanie jest, czy wszystkie wyrazy tego ciągu są liczbami całkowitymi, ujemnymi, niewymiernymi, dodatnimi. No ja proponuję, żebyśmy sobie policzyli pierwszy, drugi, trzeci wyraz. Zobaczymy, jak to nam się wszystko kształtuje. Dobra, to liczymy pierwszy wyraz, czyli w miejsce n podstawiamy jedynkę. Czyli jedynka pojawi się tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Podstawiamy. Doliczamy sobie wszystko. To u góry mamy 1 plus 1 to jest 2, 2 minus 6 minus 4 przez 4, a to jest minus 1. Ok, to mamy pierwszy wyraz. Policzmy sobie drugi wyraz. Znowu wstawiamy dwójkę w miejsce n. 4 plus 2 minus 6 przez 2 plus 3. 4 plus 2 to jest 6, 6 minus 6 0. 0 podzielić na 5 to jest nadal 0. Czyli tak, teraz możemy skreślić już na pewno odpowiedź B. Odpowiedź B, czyli na pewno wszystkie wyrazy tego ciągu nie są liczbami ujemnymi. Na pewno też wszystkie wyrazy tego ciągu nie są liczbami dodatnimi, bo pierwsza była ujemna, to też nam odpada. I teraz pytanie, czy to jest odpowiedź A, czy to jest odpowiedź C. Czy wszystkie wyrazy tego ciągu są liczbami całkowitymi? No widzimy, że tak, to jest liczba całkowita, to na pewno, to też jest liczba całkowita. Pytanie, czy to są liczby niewymierne? No to widzimy, że minus 1 nie jest liczbą niewymierną, bo liczba niewymierna to jest taka liczba, której nie da się zaprezentować w postaci ułamka. Także to jest odpowiedź A. Dobra, drugie zadanko. Mamy ciąg arytmetyczny. Pierwszy wyraz, drugi wyraz, trzeci wyraz i czwarty wyraz. Pytanie jest, ile wynosi x? I to jest przykład zadania, w którym wygodniej jest sobie skorzystać z odpowiedzi.
Oczywiście jest na to sposób, tylko nie robiliśmy sobie jeszcze tego na zajęciach, także skorzystamy sobie z odpowiedzi A, B, C, D. Sprawdzimy, czy to jest odpowiedź A, czyli w miejsce x podstawiamy sobie trójkę. Jeśli wstawimy tutaj trójkę, to nasz ciąg będzie wyglądał tak. 3, 9, 15, 21. No i pytanie, czy to jest ciąg arytmetyczny. Arytmetyczny, czyli czy istnieje stała różnica między tymi wyrazami. To tutaj mamy tak, do trójki trzeba dodać szóstkę, do szóstki trzeba dodać, do dziewiątki trzeba dodać szóstkę, żeby się dostać do wyrazu trzeciego i z piętnastki do 21 też musimy dodać 6. No i to jest odpowiedź A. Dla takiego x to jest ciąg arytmetyczny. Następne zadanie, zadanie dziewiąte. Mamy taki ciąg. AN to jest 2 do n tej minus 1 przez 2 do n tej plus 1. Naszym zadaniem jest policzyć szósty wyraz tego ciągu. Szósty wyraz, czyli w miejsce n wstawiamy liczbę 6. Szósty wyraz ciągu to jest tak, 2 do szóstej minus 1 przez 2 do szóstej plus 1. 2 do szóstej to jest 64, czyli tutaj mamy w liczniku 63, a na dole mamy 65. No i to jest odpowiedź B. Dalej, teraz może zadanie trzecie. Gumujemy sobie wszystko. Liczby 2 minus 1 minus 4 są trzema początkowymi wyrazami ciągu arytmetycznego. I pytanie jest, jak wygląda wzór ogólny tego ciągu. To zerkamy sobie do tablic i można znaleźć wzór na ciąg ogólny, który wygląda tak. Ok, to żeby go wyznaczyć, to my musimy sobie policzyć najpierw, ile wynosi r. To widzimy, co tutaj się dzieje. Mamy najpierw 2, później minus 1, później minus 4. To tutaj, żeby z dwójki dodać się do minus jedynki, to musimy odjąć minus 3 i z minus jedynki do minus 4 też odejmujemy 3. Czyli różnica w naszym ciągu wynosi minus 3. Możemy sobie to wstawić tutaj. A1 mamy też w poleceniu. Też sobie podstawiamy.
Po takim podstawieniu nasz wzór ogólny przyjmie postać taką. No i sprawdzamy, czy mamy taką odpowiedź. No oczywiście nie, bo jeszcze musimy sobie to przekształcić. Czyli powymnażamy sobie to razy to, to razy to. Dwójkę przepisujemy. I tak, minus 3 razy n to jest minus 3n, minus 3 razy minus 1 to jest plus 3. To możemy połączyć z tym 5 minus 3n. Teraz sprawdzamy, czy jest taka odpowiedź. Oczywiście jest, to jest odpowiedź B. Kolejne zadanie, zadanie numer 5. W ciągu arytmetycznym mamy pierwszy wyraz minus 6 i 30 wyraz 24. Pytanie jest, ile wynosi suma 30 wyrazów tego ciągu? To otwieramy tablicę. Wzór na sumę ciągu arytmetycznego. W tablicach mamy dwa wzory na sumę. Tutaj wygodniej będzie skorzystać z tego pierwszego, czyli tego. Ja przypomnę, co tutaj w tym wzorze mamy. To tak, A1 to jest pierwszy wyraz ciągu, który chcemy zsumować, a n to jest wartość ostatniego wyrazu tego ciągu, natomiast n to jest liczba wyrazów, które chcemy zsumować. Nas interesuje suma 30 wyrazów, czyli tak, potrzebujemy pierwszy wyraz, pierwszy wyraz mamy w poleceniu, później potrzebujemy ostatni wyraz sumy, ostatni wyraz ciągu, który chcemy zsumować, czyli to będzie nasz 30 wyraz, też go mamy w poleceniu. Dzielimy to przez 2 i mnożymy razy ilość wyrazów, które chcemy zsumować, czyli przez 30. Obliczamy sobie. Tutaj od razu możemy skrócić dwójkę z 30. To jest 15, minus 6 plus 24 to jest 18. 18 razy 15 to będzie odpowiedź w tym zadaniu. Otwieramy sobie kalkulator. 18 razy 15, 270. 270 to jest odpowiedź A. Dobra, kolejne zadanka.
Zadanie 11. W ciągu arytmetycznym trzeci wyraz jest równy 11. Siódmy wyraz wynosi 21 i pytanie jest, ile wynosi A1 i ile wynosi różnica tego ciągu. Może zaczniemy od różnicy. To wiemy, że żeby znaleźć różnicę takiego ciągu, to musimy sobie ułożyć pewną magiczną linijkę, czyli spróbujemy sobie skorzystać z tej informacji i z tej informacji. Zrobimy to w ten sposób, że do trzeciego wyrazu musimy dodać pewną ilość różnic, żeby dostać się do wyrazu siódmego. No to my wiemy, że od trzeciego wyrazu do trzeciego wyrazu, jeśli dodamy jedną różnicę, to będzie czwarty wyraz, dwie różnice to będzie piąty wyraz, trzy różnice szósty wyraz, cztery różnice, to wtedy znajdziemy się, to wtedy otrzymamy wartość siódmego wyrazu. Dobra, to mamy w poleceniu, to mamy w poleceniu. Podstawiamy sobie i teraz wyliczamy R, czyli niewiadome na jedną stronę, liczby na drugą stronę. Jedenastka leci tutaj i mamy wtedy 4r równa się 21 minus 11. 4r to jest 10, dzielimy na 4, r to jest 2,5. Znamy już r, to teraz pozostaje nam doliczyć, ile wynosi A1. A1 zrobimy w ten sam sposób, czyli ułożymy sobie też taką magiczną linijkę. Możemy ułożyć sobie taką linijkę. Pierwszy wyraz plus jedna różnica to jest drugi wyraz, plus dwie różnice to jest trzeci wyraz. I to nas interesuje, bo znamy wartość trzeciego wyrazu, czyli tak A1 plus dwie różnice to jest wartość trzeciego wyrazu. To obliczyliśmy sobie, to mamy w poleceniu, podkładamy A1 plus 2 razy 2,5 to jest 11. A1 plus 5, 11, piątka na drugą stronę, A1 równa się 11 minus 5, a to jest 6. A, to nie jest ABCD, czyli tak, dobra, to napiszemy sobie odpowiedź. R to jest 2,5, A1 to jest 6. Koniec zadania.
Zadanie numer 6. W ciągu arytmetycznym mamy a2 równe 5 i a4 równe 11. Naszym zadaniem jest policzyć wartość piątego wyrazu tego ciągu. No to myślę, że możemy to zrobić tak jak w poprzednim zadaniu, czyli najpierw znajdziemy sobie wartość różnicy. Jak poznamy wartość różnicy, to dodamy ją do czwartego wyrazu i otrzymamy w ten sposób wartość piątego wyrazu. To teraz, żeby znaleźć wartość różnicy, to ułożymy sobie magiczną linijkę z tymi dwoma wyrazami, a będzie ona wyglądała tak, że do drugiego wyrazu dodamy sobie dwie różnice i wtedy otrzymamy wartość czwartego wyrazu. To mamy w poleceniu, to mamy w poleceniu, podkładamy i obliczamy. To na prawą stronę i mamy 2r równa się 11 minus 5, 2r równa się 6, dzielimy obustronnie przez 2 i różnica wynosi 3. Znamy wartość różnicy, czyli teraz możemy sobie znaleźć piąty wyraz poprzez dodanie do wartości czwartego wyrazu, do czwartego wyrazu dodamy sobie trójkę i otrzymamy wartość piątego wyrazu. Czyli A5 to się równa A4 plus R, A5 równa się 11 plus 3, a to jest 14. I to jest odpowiedź B. Ok, kolejne zadanie i to będzie nasze ostatnie zadanie. Zadanie numer 7. Mamy wzór ogólny ciągu i naszym zadaniem jest policzenie wartości piątego wyrazu tego ciągu. No to wystarczy, że pod n wstawimy sobie piątkę, czyli piątkę wstawimy tutaj, tutaj i tutaj. A5 to się równa minus 1, 5 minus 4 razy minus 3 do potęgi piątej. 5 minus 4, 1, minus 3 do potęgi piątej. To tak, minus 1 do potęgi pierwszej to jest po prostu minus 1.
Minus 3 do potęgi piątej, to najpierw możemy się zastanowić, jaki będzie znak tego, jaki będzie znak przy tej liczbie, którą potęgujemy, to na pewno zostanie na minus, bo to jest nieparzysta potęga. I teraz 3 do potęgi piątej to jest 3 razy 3 razy 3 razy 3 razy 3, 243. 243 i pamiętamy, że minus zostaje. Teraz mamy dwa minusy, minus minus daje plus, czyli ostatecznie 243, odpowiedź B.